Dzięki, panie. Zwariować można. Ten przeklęty las roi się od dziadostwa. W dodatku ten kurwi syn całkiem ogłupiał.
Kto?
Troll! Od lat bierzemy to za przechodzenie przez most, ale miał w zamian dbać, żeby ten się nie zawalił. I miał odganiać dziadostwo.
To o co chodzi?
Kupcy z portu mnie posłali, żebym się dowiedział, co i jak. Tędy wiedzie jedyna droga. Patrzę, a most w ruinie. A ta bezczelna kutasina wyciąga do mnie łapę i chce gorzały za przepuszczenie. Przez tę kupę gruzu się pytam? A ten jak mi w pysk nie przyłoży, wszystkim gwiazdy zobaczył.
Loredo wyznaczył nagrodę za jego głowę.
Ten suczy syn to by nas najchętniej całkiem od świata odciął. Most jest nam potrzebny, tyle że naprawiony. I troll jest nam potrzebny, tyle że trzeźwy. Jak chcesz zarobić, to nie zabijaj trolla. Idź do naszego wójta, on ci wszystko wytłumaczy.
Nie ma.
Czego nie ma?
Przejścia nie ma. Daj wódki, będzie.
Czy ja ci wyglądam na karczmarza?
Nie ma wódki, nie ma przejścia.
Więcej was matka nie miała?
Już! Nie bij! Jużem grzeczny!
Będziesz jeszcze grzeczniejszy.
Dzięki, panie. Zwariować może.
Kto?
Troll!
To.
Przez...
Loredo.
Ten suczy syn to by nas... Most jest nam potrzebny. Jak chcesz za...
Nie ma.
Czego nie ma?
Przejścia nie ma. Daj wódki, będzie.
Czy ja ci wyglądam na karczmarza?
Nie ma wódki, nie ma przejścia. Już! Nie bij! Jużem grzeczny!
Jesteś pijany.
Wódka dobra, głowa boli, ale rozum nie boli.
Rozum nigdy nie boli. Bez powodu.
Zabili mi babę. Dobra była, mięso gotowała.
Kto ją zabił?
Nie wiem, siedziałem na moście, wracam do leża, mięso nie pachnie, baba leży, głowy nie ma. Muszę pić, do karczmy nie mogę, ludzie by zabili, muszę pić.
Jak znajdę morderców twojej baby, przestaniesz chlać?
Nie znajdziesz.
Mam tu przyjaciół. Pogadam z nimi, zobaczymy.
Wejdź.
Macie jakieś zajęcie dla Wiedźmina?
Roboty u nas starczy i na trzech wiedźminów. I co, skoro my biedni?
Jakoś się dogadamy.
Idźcie lepiej na rynek we Flotsam pod karczmy. Tam na tablicy wiszą ogłoszenia. Jeno trola nie ruszajcie, cokolwiek by miastowe mówili.
Podobno nie chcesz pozbyć się trolla.
Jak go zabraknie, kto będzie most utrzymywał?
Najmiesz ludzi.
Wiesz, ile kosztuje rzemieślnik? A ten głupi troll za marne myto jako tak dba o most.
Most rozwalony, a troll napada na ludzi.
Ano, kłopot w tym, że nam się trolisko rozpiło. Gdybyś sprawił, że przestanie chlać, to
Jestem wiedźminem, nie niańką.
dobrze ci zapłacę.
Ile?
100 orenów.
200.
Drogiś, ale co tam. Niech wszyscy wiedzą, że dobro wioski jest dla mnie najważniejsze.